Maryla Rodowicz. Everybody.
Nie znam, kurwa.
Pomarańcze.
Siema.
Ale jakaś śpiewanka.
Najebany.
Jest takie dziwne to.
Kurwa, no Leszek.
Migi Gucio.
I migdałcio.
To był maj, pachniała Saska Kępa, szalony zielony bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka, a noc stawała się już zapomnieliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałem, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on jest biedny Żyd, on jest bardziej Żyd.
Głupia.
Małgośka, słuchaj nas, on swój przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańcz pi, z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Ty głupia, no. No głupia, no. Taka głupia.
Już?
Nie. Nie, powiem wam, że koszula ładna. Ja wam śpiewał <clears throat> Beatę z Albatrosa.
O! Mama to ładnie śpiewa.
Dla mamy.
Ale nie umiem znaleźć.
Kto to śpiewa?